Dzień dobry moi mili, moi drodzy. Premiera Booster Bundle z Prismatic Evolution. Dlatego dzisiaj postanowiłem, że otworzymy sobie trzy. W każdym po sześć boosterków Prismatic Evolution. Cel na dzisiaj oczywiście trafić jakikolwiek drop. No oczywiście najlepiej byłoby trafić tego wspaniałego Umbreona, który chyba w tym momencie jest warty ponad pięć tysięcy złotych. Ale będę się cieszył tak naprawdę z każdego dropu. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Tego nie wie nikt, chociaż wiele osób się spodziewa. Otwórzmy, przejdźmy do boosterków, ale dzisiaj będzie bez zbędnego gadania. Skupmy się przede wszystkim na dropieniu, chociaż możemy sobie na przykład w dzisiejszym materiale omówić troszeczkę, jak wyglądają ceny kart, które po prostu w tym dodatku się znajdują. To prawda, ceny kart mogą się mocno zmieniać w czasie wraz z wypuszczaniem kolejnych to produktów z Prismatica. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak dokładnie. Kurczę, dużo tych boosterków dzisiaj będzie. Aktualnie, jeśli chodzi o ceny, jakie przedstawiają się za karty, no to oczywiście najdroższą kartą jest Umbreon, który aktualnie kosztuje w rawie, niezgradowany, pięć tysięcy pięćset około złotych. Oczywiście ceny sobie tutaj mam na podglądzie z price chartingu, ale co ciekawe, i to mnie mocno zaskoczyło, drugą najdroższą kartą wcale nie jest Umbreon w Master Ballu, co byłoby, nie wiem, dość intuicyjne, ale okazuje się, że jednak droższe od y, Umbreona w Master Ballu jest większość eeveelucji. Po Umbreonie drugim jest Sylveon, później jest Espeon, mój nieszczęsny Leafeon i gdzieś tam, gdzieś tam dopiero chyba po wszystkich dopiero eeveelucjach znajduje się on. Umbreon w Master Ballu, co jest dość ciekawe, bo w japońskich dodatkach najczęściej to właśnie one, Master Balle, są najdroższe, często w dużej mierze, przynajmniej z tymi najpopularniejszymi Pokemonami. Tutaj tak nie jest, co może świadczyć o tym, że łatwiej, dużo łatwiej jest dropnąć Master Balle i częściej po prostu wypadał Umbreon w Master Ballu, albo jest to podyktowane, chociaż wydaje mi się, że to jest główny powód, ale może to być jeszcze podyktowane po prostu ładnością karty, tym, że więcej osób po prostu woli e, skupować, trafiać, inwestować w sarki, bo wie, że przyszłościowo może mu to dać dużo większy inwestycyjny zysk. Zobaczmy, jak przedstawiają się karty. Już w pierwszym mamy jakiś dropek. To było bardzo szybkie, więc pozwólcie, że zrobię to w taki sposób. Będę... O, jest! No i bacik w Pokeballu, proszę bardzo. Pierwszy nasz dropek, dobrze. Rescue Board i Leafeon, zwykły i eksik. Dobra.
Zobaczmy, czy uda nam się coś w tych wszystkich boosterkach trafić. Jest Badev, jest Screaming Tail, Fezandie, Pity. Czy bundle będą dropić? Tego się dzisiaj po części przekonamy. Wydaje mi się, że taka ilość boosterków jest już w miarę, w miarę sugestywna. Czy sytuacja się zmieni wraz z nowymi produktami? Czy ceny drastycznie spadną? I czy może ten drop rate lekko się poprawi? Czy to może była ta sytuacja konkretnie tych produktów E T B-ków? Czy może jest to niestety tendencja, która będzie tyczyć się całego dodatku, wszystkich produktów? Tego się, mam nadzieję, przekonamy jak najszybciej. Naprawdę ładny Applin i kurczę, wodna maska i eksik kolejny. Miło, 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 miło. Dobra. Co ciekawe, w ogóle jeśli chodzi o inne karty, które w tym dodatku potencjalnie są coś warte, jak możecie się spodziewać, są to kolejne inne sarki. Najdroższą z nich aktualnie jest Roaring Moon. Za nim jest Chandelure, co ma na przykład dla mnie troszeczkę więcej sensu, ale kurczę, te sarki, nawet te, czy ten Roaring Moon, który jest gdzieś dziesiąty w kolejce po wszystkich eeveelucjach, i tak mają niebotyczne kwoty. Z tego co widzę, Roaring Moon ma, kosztuje około tysiąca złotych, Chandelure siedemset złotych. Jakby oczywiście wszyscy wiemy, jak to wygląda, wiemy, dlaczego te ceny są takie wielkie i to od cen produktu, i to ze względu na po prostu ciężki drop rate tych sarek. Natomiast i tak robi to niesamowite wrażenie, bo gdzieś dziesiąta, jedenasta, dwunasta karta są i tak dro-, droższe niż nie jeden najlepsza chase karta z innych setów, jak na przykład z Obsidian Flames, który jest moim tutaj najczęstszym przykładem na świetną kartę. Mówię teraz akurat o sarce Charizarda z Obsidian Flames, który miał niesamowicie niską cenę, bo można było go kiedyś jeszcze dorwać za jakieś trzysta czterysta złotych, a był najdroższą chase kartą z tego dodatku. No to gdzie tutaj taki Charizard z Obsidian Flames do Roaring Moona? Oho, będzie kolejny Pokeball. Jest Riolu w Pokeballu. Bardzo fajny Pokeballik, bardzo fajny Pokemon z przepięknym artem, ale poza nim oczywiście nic, no jeszcze Holo Energia. Miło, miło. No Pokeballów tutaj będzie co niemiara, co niemiara standardowo, najwięcej, najczęściej. Ale to nie satysfakcjonuje nawet w najmniejszym stopniu. Hydreiple i zwykła energia. Jesteśmy chyba w ogóle już za pierwszą połową.
No ale dobrze, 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 dobrze. Ja nie tracę nadziei. Jest Master Ball! Proszę bardzo. O, dobrze, dobrze. Jeden Master Ball, już pierwszy na naszym koncie. Cudowny. Jeszcze Sylwionik E X na dobitkę. Miło, miło. To jest zawsze coś. Czy znacie kogoś? Bo jestem naprawdę ogromnie ciekaw. Czy znacie kogoś, albo czy sami nie jesteście tymi ludźmi, którzy podjęli się tego karkołomnego celu uzbierania master setu z tego setu, albo przynajmniej jakiegoś takiego podstawowego, nie wiem, setu, podstawowych chociaż karcioszek. Jest ktoś tak szalony? Do tego hut hut, ale te pokebole są ładne. Mogliby wprowadzić ten pattern holo do przyszłych dodatków, takich, które będą miały bardziej rozsądne ceny, chociaż na to się tak szybko nie zapowiada, ale nie wyprzedzajmy faktów, o tym porozmawiamy w przyszłych materiałach, jak to wygląda z e, innymi, innymi, o, jest jeszcze holo energia. Ale no wychodzą nowe dodatki, ludziska, wychodzą nowe dodatki, są już na horyzoncie, a ceny ich... Mm, nie świadczą o poprawie kondycji tej karcianki aktualnie. Ale może, może, może będzie lepiej. Trzeba w to wierzyć i po prostu rozsądnie kupować i bawić się w tą naszą popapraną zabawę. Archaludonik. Jak póki co nawet zwykłego trenera nie było, a tutaj trenerzy, kurcze, też przecież są. Halo, halo. <gasps> O, to jest bardzo dobry strzał. O, to jest bardzo dobry strzał, bo to jest Master Ball Eevee. Okej, miło, miło. Oczywiście nie jest to nic turbo niesamowitego, ale nadal, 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 nadal mieć Master Ball Eevee'ego to jest wspaniała sprawa. I kurczę, muszę wam powiedzieć, że jej stan jest naprawdę dobry. Jest mały promyczek nadziei w tym wszystkim. Let's go. To jest mój pierwszy jakiś taki naprawdę bardziej sensowny drop z tego dodatku. Ale nie ukrywam, ja się mocno wstrzymywałem do otwierania tego dodatku, bo wiedziałem, że w przyszłości i tak wyjdą kolejne produkty. Może ta cena spaść dość mocno wraz z y, pojawieniem się również reprintu, dlatego czekałem, czekałem i nadal będę czekać. Co najwyżej, o, dajcie proszę znać, już olewając wszystkie inne wiadomości, dajcie znać, czy wy chcecie, żebym ja na kanale otwierał potencjalnie tego Prismatika, czy po prostu otwierać go sobie już prywatnie i dla was wypuszczać materiały po prostu z jakichś boksów, z jakichś rzeczy, może z innych karcianek, chociaż wiem, że akurat ekipa wam pewnie nie przypadła do gustu, tak się domyślam, ale to mówiłem, to jest materiał dla mnie, nie dla was. A kurde, podobają mi się te karty, nie będę ukrywać. Słabe były, ale kurczę, no przepraszam was bardzo.
Jestem, jestem fanem, jestem fanem. Możecie się również spodziewać kilku innych karcianek z uniwersów, które bardzo mi się podobają, ale dobrze, świadek influencerski możemy zostawić na ten moment. Ja już jestem zaspokojony. E, no, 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 natomiast... O, jest da, da, a to jest Dunsparce po prostu. W Pokeballu nie jest to jego fikuśna i ewolucja. O, jest da, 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 Dunsparce. Dokładnie, o tym mówiłem, o tym mówiłem. Masa Pokeboli i poza tym nic. Czy będziecie chcieli po prostu oglądać to, jak otwieram tego Prismatica i próbuję coś zapolować? Bo chyba i tak będę nagrywać te materiały. Wiecie, co by było, gdyby się na przykład trafił Godpack? To takie rzeczy muszą być udokumentowane, więc nie będę ukrywać, że i tak nieważne, co będę otwierać Prismatica, i tak to będę nagrywać, ale pytanie, czy wy będziecie chcieli to oglądać. Możecie dać znać, czy w ogóle będzie sens się tym martwić, czy nie, bo jeszcze produktów będzie sporo, a ja raczej otworzę większość z nich. Na pewno będę celować na ten Super Premium Collection Hyper Pro Ultra Max Box. Standardowo, standardowo. To jest w ogóle scam. Tak jak wam kiedyś opowiadałem, że kurczę, dlaczego nie wypuszczają Ultra Premium Collection Boxa z eeveelucjami, z Prismatica, a zamiast tego wypuszczają Terapagos'a. Wypuszczają, tylko po prostu pod inną nazwą, jako nie Ultra Premium Collection, tylko Super Premium Collection Box. Po prostu, po prostu, tak, taka jest ich taktyka. Wspaniale. Kocham was, Pokémon Company. Bardzo mądrze, bardzo mądrze to tuszujecie. O! O, Profesor Oak jako Pokeball. Szkoda, że jako Pokeball, ale na tej pozycji nie moglibyśmy się spodziewać niczego innego. Bo jak się domyślacie, Master Balle są na następnej pozycji. Pokeballe są na tej, tutaj, więc jest Profesor Oak, Vaporeon i Holo Energia. No ale co? Będziemy próbować, szczególnie, że w tamtym boksie jest kurczę ta promka z eevee. Więc będziemy mieć chociaż jedną eeveelucję. Let's go, let's go. No i co będzie tutaj? Totalnie nic. Zawiodłem się, nie pozdrawiam nikogo. To jest moja jedyna nagroda pocieszenia. Tego będę się trzymać. Na pewno nadejdą lepszy czas. Siemaneczko, do przyszłych shortów, filmów i live'ów. Te bundle to porażka. Kto to wymyślił? Kto to wymyślił? Ja. Ale przynajmniej ładne pudełko.